Jesteś pewien, że nie będzie z nami jadł? Nie. A kieliszków nie przygotowałaś? A po co? Znając mojego ojca, to na pewno coś przywiezie. To ty nie powiedziałeś im, że jestem w ciąży? No chyba nie zamierzacie pić w moim towarzystwie. Nie powiedziałeś im. A co, przez telefon miałam im to powiedzieć jak? A co to za problem? Ale ty robisz z igły widły. To może ty im to oświadczysz, skoro już tak dobrze z nimi dogadujesz się, nie znając ich jeszcze. W końcu to ty jesteś w ciąży, nie ja. Z największą przyjemnością. Nie no, żartowałem, ty jesteś za bardzo bezpośrednia. Za to ty bardzo pośredni. To trzeba jakoś ładnie ubrać w słowa, a nie tak prosto z mostu. W końcu ciąża to nie byle rzecz. O, punktualnie jak w zegarku, równo 15. Proszę. To ja tutaj mieszkam i otwieram drzwi. A ja nie mieszkam? W tej sytuacji to już na pewno będziemy mieszkać razem. Witajcie. Cześć. Witaj, synu. To twoja żona? Ładna, prawda? A kominek ma? No tak, dla ciebie to jest zawsze najważniejsze. Zaraz żona? Nie zaprosiłeś nas na swoje wesele? Żona? Nie, partnerka. Mówiłaś, że żona. Mówiłam, że partnerka. No dobra, przywitajmy się, w końcu jesteśmy w cywilizowanym mieście. Sława jestem. Milena? Sława? Ta Milena? Bodzio. Co? Przepraszam bardzo, co tu się dzieje? To są twoi starzy? Znacie się ze sobą od złej strony, no tak wiedziałem. Wręcz przeciwnie. Chodziliśmy razem do szkoły. Słucham? No tak. Jak to jest możliwe? No normalnie. Milena była rocznik starszy od nas. Starszy. Faktycznie śmieszna sytuacja. No co za spotkanie. Hej.